Zapraszamy, bo to jest nie tylko ten dyplom.
30 sierpnia obchodzono dostojny jubileusz 30-lecia istnienia Rodzinnych Ogrodów Działkowych Marzenie. W spotkaniu uczestniczyli licznie przybyli działkowicze wraz ze swoimi rodzinami, władze samorządowe oraz zaprzyjaźnione osoby współpracujące z ogrodami.
Wspólnie z kolegami jakoś potrafimy podejmować decyzje trafne, które powodują, że mamy wykonane wspaniałe inwestycje. Ogród dogrodzony, zwodociągowany, zelektryfikowany poprzez te lata. No i oczywiście mamy piękny, jak widać, teren rekreacyjny ze świetlicą, z pomieszczeniem socjalnym, toalety, magazynki i tak dalej. Czyli potrafiliśmy się zorganizować, ale to jest dzięki wyrzeczeniom działkowców, nakładom finansowym, pracy, jak również bardzo dużej pomocy samorządu.
Działkowcy w naszej gminie stanowią liczną grupę, która działa prężnie i zrzesza ogromną ilość mieszkańców. Rodzinne ogrody działkowe zaspokajają potrzeby społeczności w zakresie aktywnego wypoczynku.
Myślę, że tutaj jako samorząd zawsze będziemy mieli czas, ochotę na to, żeby działkowców wspierać i to deklaruję, ponieważ dla tych ludzi często ich działka jest ich życiem, ich pasją, często każdą wolną chwilę spędzają właśnie tutaj. Dlatego trzeba stwarzać takie warunki, tak pomagać, żeby po prostu na tych działkach było wspaniale i tak jak na przykład dzisiaj.
Z okazji jubileuszu działkowcom wręczono odznaczenia i podziękowania za docenienie ich wieloletniej społecznej pracy na rzecz ogrodów.
Wspaniała organizatorka zbioru plonów dla szpitala, no i oczywiście niezastąpiona pomoc organizacji.
Podziękowanie od działkowców otrzymał również burmistrz Andrzej Grzmielewicz za szczególne zaangażowanie i pomoc na rzecz bogatyńskich działkowców.
Składając szczere podziękowania, wręczą zacnemu gościowi piękne kwiaty i dorodne plony z działek, które będą potwierdzeniem, że burmistrz miasta i gminy Bogatynia z rodzinnymi ogrodami zżył się na trwałe oraz wpisał się do kart historii ruchu ogrodnictwa działkowego. Gratulujemy.
Jubileusz był również okazją do wspomnień, a także podsumowania dotychczasowej działalności. Wspaniałej jubileuszowej uroczystości sprzyjała słoneczna pogoda i miła rodzinna atmosfera.